Jak tak dobrze nam idzie, nagramy jeszcze jeden filmik z ulubieńcami. Pokażę Wam moich ulubieńców, których ostatnich kilku miesięcy, bo dawno nie nagrywaliśmy takiego filmiku. Tu mam krem. Bardzo Was przepraszam, że on tak wygląda, ale Tofi wbił tu swoje zęby. Więc jest pogryziony, muszę go szybko zużyć. Jest to krem cień Cien z Lidla. On kosztuje groszowe sprawy, około 2 czy 3 zł. Jest super, jest naprawdę, ja mam bardzo problem z rękami, bo mam suche ręce i on po jednym, dwóch zastosowaniach ręce są <laughs> miękkie i delikatne, więc bardzo, bardzo Wam go polecam. Następną rzeczą jest z Miksy Ekspert Skóry Wrażliwej, lekki krem nawilżający 24H przeciw błyszczeniu się. Ja go kupiłam w zestawie z płynem micelarnym i on był przeceniony z 20 iluś złotych krem i płyn na 12,90. I za taką kwotę też go kupiłam. Już mi się kończy, już koniec, koniec. Krem pod oczy i na powieki rozjaśniające cienie z bławatkiem. To jest Ziajka, więc go używam. Lubię całą tą serię z szałwią i z nagietkiem i z tymi wszystkimi tymi. Następną rzeczą jest z Bell Glam and Sexy Mascara Volume Black. Tak wygląda. I ona ma taką szczoteczkę, ale już tu jest koniec, nie ma nic. On już ma swój, nadszedł jego czas, więc... Ale jest super. Następną rzecz, tu będzie może lekkie zdziwienie, ale rzecz jest naprawdę super, super, super. Jest to Ziaja Mamma Mia. Mamma Mia. Mia, mia, mia. O, tak wygląda. I jest to lanomaść, pielęgnacja brodawek sutkowych w okresie ciąży i karmienia. <laughs> Ale spokojnie. Ja tego nie używam, nic Was nie ominęło, ja tego nie używam do smarowania sobie brodawek, ale do ust. Jest na noc, jest super. Może nie ma takiego zapachu, bo ma tak jak kiedyś były te maści takie dla niemowląt i ona ma właśnie taki zapach i ona jest, czekajcie, ona jest taki, widzicie, nie wiem, czy to widzicie, Ale takiej zielonej konsystencji i właśnie pachnie jak te maści, ale przez noc potrafi zdziałać naprawdę, naprawdę cuda na ustach. Następną rzeczą to jest Essence, ale mi się już tutaj tak bardzo, bardzo zdarło. To jest róż, który znowu namiętnie używam. Już raz go odstawiłam, potem znowu do niego wróciłam i już widać w nim denko. On jest taki w aparacie, aparat przekłamuje, bo on ma bardziej taki różowy kolor. Następną rzeczą, która jest tak na co dzień, bo ogólnie używam tych, w sumie też nie wiem dlaczego ich tutaj nie dałam, te kuleczki, o właśnie, kuleczki z Avonu. To je właśnie używam na całą twarz i to też są moi ulubieńcy, o tak. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. Ale gdy mam takie mniej oficjalne, wiecie, lecę do sklepu albo gdzieś, to kupiłam z Miss Sporty. Sfokusujesz się? Z Miss Sporty kupiłam, o, taki puder. On jest biały, transparentny. Już widzicie, bardzo go lubię. Ma tutaj denko. Więc tak. Nie teraz na tej promocji, tylko wcześniejszej promocji w Rossmannie kupiłam rozświetlacz do twarzy w ciepłym odcieniu Vibo. I to jest gold kolor. O, to jest tutaj, macie, o tak. I kolor jest gold. Tylko niestety pudełeczko mi się rozwaliło. Ale jest to jeden z lepszych rozświetlaczy, które miałam. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Dla opalonej skóry wygląda bosko. I tutaj mam... Kiedyś używałam tego. Boże, ja nawet nie wiem, z czego to jest. Z Essence <laughs> bronzera, jak widzicie, już też bardzo, bardzo widzi swoje dno. A potem, jak właśnie na tej rossmannowskiej promocji, gdzie kupowałam ten rozświetlacz, kupiłam, myślałam, że to to samo, chociaż Essence nie ma w Rossmannie, ale słoneczny puder do twarzy i ciała matowy i to jest z Lovely, bo to mi się wszystko zdarło, ale to jest Lovely Vibo.
Ale mi się wydaje, że to było... No dobra. I on jest taki. I czy on tak, wiecie co? Pięknie pachnie. Niby tutaj, niby jest matowy, ale on jednak ma drobinki. To takie, że on jest matowy, to jest złudne, bo ma drobinki. Ma drobinki. I teraz tak, tych drobinek na przykład, tutaj ja je widzę, jak patrzę do słońca, to widzę te drobinki. Tutaj tych drobinek nie widać, ale na twarzy je widać. No tutaj chyba nie zobaczycie, ale na twarzy widać te drobinki. Więc tak. To byli moi ulubieńcy. I myślę, że dzisiaj trzeci filmik już starczy w jednej koszulce, więc jutro nagram coś nowego. Do zobaczenia, pa pa!